Ja to, proszę pana, mam bardzo dobre połączenia. Wstaję rano, za piętnaście trzecia. Latem to już widno. Za piętnaście trzecia jestem ogolony. Ogolę się wieczorem, Śniadanie jadam na kolację, tylko wstaję i wychodzę. No ubierasz się, pan. Właszcz, jak pada. Opłaca mi się rozbierać po śniadaniu? A, fakt. Do PKS mam 5 km. O czwartej za piętnaście jest PKS. I zdążasz pan? Nie. Ale i tak mam dobrze, bo jest przepełniony i nie zatrzymuje się. Przystanę, kiedy do mleczarni. To jest godzinka. Potem szybko wiozą mnie do Szymanowa. Mleko, wiecz pan. daj szybszy transport. Inaczej się zsiada. Przybanowiec siadam, znoszę bańki i łapię kadę. Na ochocie w elektryczny, do stadionu. A potem już mam z górki, bo tak, 119, przesiadka w trzynastkę, przesiadka w 345 i jestem w domu. Znaczy w robocie. I jest za piętnaście siódma. To jeszcze mam kwadrans. To sobie obiad jem w bufecie. To po wajrancie już nie muszę zostawać, żeby jeść, tylko prosto do domu. I góra 22.50 jest też z powrotem. Gole się, jem śniadanie i idę spać.